pięćdziesiąt, to kosztuje złoty dwadzieścia trzy, siedemdziesiąt jeden pięćdziesiąt. Sposób wysyłania jest bardzo prosty. Piszemy słowo wywiad, a potem treść pytania, uwagi, opinii, refleksji. A może tylko znak zapytania, dlaczego tak właśnie było, co się stało. siedemdziesiąt jeden pięćdziesiąt i oczywiście numer telefonu. Widzą Państwo, jaki to numer. Czekamy na, na połączenia i zaczynamy od tej kropki w ruinach. Od momentu, kiedy matka reżysera patrzyła na niebo i na szczęście zamiast lufy karabinu widziała wycelowany w nią obiektyw wroga siedzącego w samolocie na bezpiecznej wysokości.
Tak, tak rzeczywiście było. Moja mama we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku jako sześcioletnia dziewczynka razem ze swoją mamą spędziły bombardowania w podziemiach Teatru Wielkiego i z chwilą, kiedy te bombardowania się skończyły, wyszły stamtąd. Pamiętam, co mama mówiła o pierwszym wrażeniu. Jakie było pierwsze wrażenie, jak wyszły z lochów Teatru, Teatru Wielkiego. Moja mama pamięta to do dzisiaj. To były spalone gołębie na ulicy. To był symbol miasta. Miasto spłonęło po prostu. To moja mama, sześcioletnia dziewczynka, pamięta. I ja jakby znając te jej wspomnienia, chciałem, żeby ludzie poczuli to, co poczuło wtedy to sześcioletnie dziecko, które wyszło po wielo, wielodniowych bombardowaniach z, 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 tego, z tych ruin teatru.
Rozumiał pan kolegę, jego uczucia, miał pan swoje przemyślenia.
Tak, przelot nad zdobytym miastem to był tylko fragment materiałów, które znajdują się w amerykańskich archiwach. Reszta to są przeważnie zdjęcia z ziemi, pokazujące ludzi. I dlatego postanowiliśmy mimo wszystko kontynuować przelot nad zdobytym miastem z innej perspektywy. Właśnie z perspektywy ludzi, którzy w te pierwsze pięć dni znaleźli się, byli w Warszawie. Oczywiście tych materiałów, które nie, nie weszły do przelotu nad zdobytym miastem, byłoby zbyt mało. Dlatego skorzystaliśmy również z niemieckich kronik i fragmentów niemieckich filmów propagandowych. Przy czym też postanowiliśmy, że ten film nie będzie miał żadnego komentarza. To znaczy chcieliśmy, żeby przemawiał sam obraz, ten obraz tragiczny, zarejestrowany przez niemieckich propagandzistów, których dziesiątki było wtedy w Warszawie, dziesiątki kamer.
To tak jak współcześnie ogrom ekip telewizyjnych z telewizjami, z wozami satelitarnymi.
Tak, tak. Zobaczą Państwo na niektórych ujęciach właśnie w tle kamerzystów jadących samochodami, czy też stojących.
To słynna ekipa Leni Riefenstahl.
To już w tej głównej defiladzie na, w Alejach Ujazdowskich. Natomiast w, jako pierwsi w zasadzie do miasta pierwsze weszły ekipy takich komand propagandowych, których zadaniem było filmowanie i fotografowanie tego, co tutaj się dzieje. Przy czym co jest charakterystyczne, że nie zobaczą Państwo grobów. A przecież Warszawa wtedy była jednym wielkim cmentarzem. Oni tego nie kręcili. Kręcili wychodzące wojska, wchodzące wojska, biednych ludzi, ale nie tylko, nie tylko, bo w akcie kapitulacyjnym było napisane, że Warszawa to jest twierdza Warszawa i Praga.
Bo musiała być euforia zwycięstwa jednak,
Więc oni pokazywali, że musieli zniszczyć tę twierdzę, ile tu wojska wychodziło i jak biedni byli ludzie, którzy ucierpieli.
bo to była twierdza.
Natomiast nie pokazywali grobu.
Zwróćmy uwagę, proszę Państwa, na napisy. To jest bardzo ważne. Wpatrzmy się w ten ekran. To, co za chwilę zobaczymy, to nie jest koniec jakiegoś fragmentu gry w stylu jeden przegrywa, drugi zwycięża, dżentelmeni podają sobie ręce. Patrzymy na prawdziwą potworność sprzed lat, wiedząc, że gdyby hitlerowcy zrealizowali swoje plany, nie oglądalibyśmy tego filmu, już nie mówiąc o innych radościach życia. Ale ci ludzie jeszcze o tym nie wiedzą. Stoją w przedsionku piekła i to właśnie pokażemy. Oto początek.